Dlaczego nastolatek najpierw atakuje, a dopiero potem zaczyna myśleć o czymkolwiek innym? Bo to jest jak z wężem. Jak wąż zrzuci skórę, to jest bardzo podatny na zranienia. I co robi wtedy, żeby się w razie czego obronić, żeby go nikt nie skrzywdził i nie zranił, schowa się w ciemne miejsce i będzie syczał na wszelki wypadek. Tak właśnie zachowują się nastolatki. Są super podatni na zranienie i bardzo nie chcą być zranieni. I dlatego na wszelki wypadek na nas syczą, warczą i trzymają na dystans. Dlaczego nastolatki są takie nieogarnięte emocjonalnie? No bo teraz mają taki czas. Górki i dołki od totalnej depresji do totalnej euforii potrafią być osiągane tak szybko, w takim tempie, że my za nimi po prostu nie nadążamy. Ale pamiętacie, dokładnie tak samo było, jak to były maluchy i strasznie szybko było od łez do radości. Dlaczego były maluchy? Bo musiały być i wyrosły z tego. Dlaczego mają to nastolatki? Bo muszą i wyrosną z tego. Pokochajcie to. Dlaczego nastolatek nie myśli o konsekwencjach? Bo trochę nie może. Ponieważ te części mózgu, które odpowiadają za jego impulsy do działania, czasem głupiego działania, mają ultra mało połączeń z tą częścią mózgu odpowiadającą za myślenie o konsekwencjach, za wyobrażanie sobie, co może być w wyniku tego. To nie znaczy, że odpuszczamy sobie wychowanie, to nie znaczy, że nie uczymy ich ponoszenia konsekwencji, to znaczy, że po prostu musimy to zaakceptować.
Wow! Come on and groove along. I said, baby, I know you're on a roll. Sweet honey, let's take it real slow. You know we got what you need, baby, so take it, move along. I said we got what you need, honey, come and groove along. Come on. Rolling on the highway, you know now. Wow! Come on and groove along. Come on. Said, babe. I said, babe. Oh, honey, come on, groove along.
You gotta feel it. Yeah, you gotta move along. Gotta feel it, feel it, feel it, feel you gotta feel it, feel it, feel it, feel you gotta feel it. On the way, you gotta move along.